Halo, siema. Mam nadzieję, że wszystko będzie grało, że będziecie to widzieć. Dobra, tutaj mam 12 osób, które po prostu widziałem, że mnie subują i zostawili komentarz. Jak nie widzicie swojego niku, to znaczy, że nie mieliście widocznych subskrypcji, nie mogłem sprawdzić, czy mnie subujecie, a jest osób sporo, więc tylko dla subskrybentów. Dobra, i wymyśliłem sobie tak, zrobimy sobie jakby taką drogę eliminacji, żeby było coś ciekawiej. Na czym to będzie polegać, że będę losował numer 1 lub 2. Tutaj zrobię odstępy, jakie pary będą się biły jakby. No i będą iść dalej. Dobra. Pierwsza para 1, 2. Mamy te pary. Jedynka wygrywa to, dwójka to i tak dalej. To jest 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. I osoba, która wygra, idzie dalej i tak wyeliminujemy, aż zostanie nam jedna osoba. Pierwsza osoba 1. Więc ten pan przechodzi dalej na pierwszą pozycję. Znowu generujemy dwójka. Ten pan przechodzi dalej. Generate dwójka znowu. Czyli ten pan przechodzi dalej na trzecią pozycję. Pan Janusz Mirek jedynka, więc pan Janusz przechodzi dalej. Kolejna osoba to jest znowu 1. Czyli ta osoba przechodzi dalej. I tutaj z tej pary mamy nie, to tutaj dwójkę. I znowu będziemy znowu 1, 2, generate 1, czyli ten pan przechodzi dalej. Znowu generate 2, czyli pan Janusz przechodzi dalej, proszę bardzo. I generate 1. I Hezu przechodzi dalej. Dobra, i teraz tak. Teraz pytanie, czy wylosować dwie osoby, które przechodzą dalej, czy wylosować jedną, która odpadnie. Wylosujemy dwie, które przechodzą dalej. 3, czyli wiadomo, 1, 2, 3, no nie wiadomo, czyli przechodzi dwójka, o nie to, czyli pan Janusz przechodzi, proszę bardzo. Pan Janusz przechodzi na jedynkę i generate jedynka. I pan ten przechodzi dalej. Dobra, i teraz mamy pana Janusza i tutaj Ona XMXP. I kto wygra? Wygrywa pan XMXP. Ma pan 24 godziny na zgłoszenie się, czyli po prostu możesz napisać komentarz z kontaktem do siebie, gdzie tam mam to wysłać, na jakiś PL czy coś. Jeśli się nie zgłosisz, to zrobimy znowu losowanie. Po prostu zrobimy jeszcze raz losowanie, sobie to okno zapiszę. I to byłoby na tyle. Subujcie, lajkujcie, a na pewno znowu się pojawią jakieś inne konkursy, czy to na opony, czy to na coś. I jakoś to będzie lecieć do przodu. Dobra, to byłoby tyle. Na razie.